Jak powinna wyglądać skuteczna dieta dla kobiety po 40, która chce schudnąć, ale bez liczenia kalorii i bez liczenia każdego grama? Zasada pierwsza. Jedz białko w każdym głównym posiłku. Dlaczego? Białko zwiększa uczucie sytości, wspiera utrzymanie mięśni, stabilizuje poziom glukozy we krwi. Gdy brakuje białka, trudniej się nasycić i łatwiej sięgnąć po przekąski. Białko powinno stanowić bazę śniadania, obiadu i kolacji. To mogą być jajka, ryby, chude mięsa, tofu, strączki, jogurt naturalny, jeżeli go oczywiście dobrze tolerujesz. Znajdź takie źródła białka, które są dla Ciebie w porządku i które lubisz. Zasada numer 2 to ogranicz przetworzone węglowodany. Ale nie bój się ich całkowicie. Po 40 organizm gorzej sobie radzi z dużymi skokami cukru we krwi, więc lepiej wybrać węglowodany, już jak to się mówi, złożone, kasze czy warzywa. Pamiętaj, żeby mimo wszystko ograniczyć białe pieczywo i słodycze na tyle, ile oczywiście jesteś w stanie. Zapamiętaj, węglowodany nie są wrogiem, chodzi o ich źródło i ilość. Trzecia prosta zasada. Jedz intuicyjnie i na oko, bez obsesyjnego ważenia wszystkiego. Tak, dobrze słyszałaś. Wystarczy trzymać się prostych proporcji. Połowa talerza warzywa, połowa warzywa to białko. Ja wiem, że teraz już masz cały talerz, ale tak naprawdę to już jest wystarczające, czego potrzebujesz. Do tego sobie możesz trochę dołożyć ewentualnie źródła węglowodanów lub tłuszczu, ale naprawdę wystarczy w ten sposób komponować posiłki, żeby mieć znakomite efekty. Zasada numer 4. Dbaj o nawodnienie, błonnik i mikroelementy, no bo woda wspiera trawienie, reguluje apetyt i pomaga usuwać toksyny. Błonnik z warzyw, owoców czy orzechów, a nawet nasion, wspomaga florę jelitową i daje sytość, a składniki takie jak magnez, witamina D, żelazo są kluczowe dla hormonów, energii i sprawnego metabolizmu. Kolejna dla mnie bardzo ważna zasada, której większość kobiet nie przestrzega, czyli zasada numer 5, głodzenie się. Dieta 1200 kalorii może dać szybki spadek wagi, ale długoterminowo prowadzi do spowolnienia metabolizmu, utraty mięśni, problemów z hormonami i efektu jojo. Lepszy jest umiarkowany, lekki, minimalny deficyt, który wychodzi wręcz naturalnie i nie pozwala ciału czuć się zagrożonym tym, że zaraz ta waga zacznie nie wiadomo ile spadać i tak mało energii dostarczamy. I teraz jest najważniejsze, czyli mity, które blokują Twoje efekty, efekty kobiet.